Nie były zaciągane zobowiązania.
Temat nowego basenu dla Legnicy wypłynął przy okazji naszych pytań do prezydenta o przedłużające się prace na Bąbelku. Dziś mieszkańcy mają mocno ograniczone możliwości. Jedynym otwartym basenem pozostaje Delfinek, gdzie zwyczajnie brak miejsca dla zainteresowanych pływaniem czy kąpielą.
To, że jest jeden basen, to nie wykluczam, że w niedalekiej przyszłości wzbogaci nasze się miasto o kolejny tego rodzaju obiekt i też Państwa informuję, że nad tym prowadzimy prace koncepcyjne i przygotowujemy się też do takiej inwestycji.
Prezydent nie chciał mówić o szczegółach, bo takich zwyczajnie jeszcze nie ma. Tłumaczył, że miasto jest na etapie poszukiwań źródeł finansowania. Jednoznacznie stwierdził jednak, że mowa o obiekcie krytym.
Nie jest to dla nas obojętne, żeby taki obiekt powstał, jeszcze jeden, to będzie pod dachem obiekt basenowy.
Warto zaznaczyć, że od chwili opublikowania projektu basenu Aquafun przez cały okres jego budowy aż do dziś wielu mieszkańców wytyka prezydentowi błąd. Brak dachu sprawia bowiem, że basen jest czynny zaledwie przez 2 do 3 miesięcy w roku, a jego funkcjonowanie i frekwencję determinują warunki pogodowe. Zapowiedź budowy basenu krytego pokazuje, że prezydent jednak dostrzega tę niedogodność, o ile rzecz jasna informacja ta to coś więcej niż tylko przedsmak wyborczej kiełbasy.